Hejka, w dzisiejszym odcinku pomóżcie mi stworzyć kreację dla trzech superbohaterek z Kpop Demon Hunters. Rumi, Mira i Zoe. A więc tak, zaczynamy! Ok, i pierwszą postacią będzie Rumi. Dla Rumi ja już mam chyba perfekcyjną kreację. No okej, spróbujmy wejść tutaj. O, no i myślę, że to jest ta kreacja. Hmm. Ok, jeszcze jej tylko zmienimy kolor na fioletowy. Ona miała chyba, nie wiem, nie pamiętam jaki fioletowy, na pewno nie taki. Postarajmy się, o, na przykład gdzieś taki fiolet. Nie wiem, bo ja niezbyt często oglądam w ogóle to. A no cóż, słuchajcie, o, myślę, że to jest właśnie idealna kreacja dla niej. Dla Rumi. O, o. O, no i teraz. Rumi chyba miała no, takie jakby takie oczy. Chociaż nie wiem, no najwyżej potem zmienimy. No okej, brwi. Brwi, no okej, mogą zostać takie, ale na pewno w innym kolorze. Okej, myślę, że gdzieś takie powinny być idealne. Ja niezbyt dobrze pamiętam w ogóle, no, jaka jest Rumi, ale wiem, że Rumi była demonem. I Rumi też była bardzo uśmiechnięta. Myślę, że gdzieś coś takiego, ale nie. Nie wiem, takie coś? Czy takie? Tak, takie na pewno nie, nie. Tylko muszę... O, może gdzieś takie, tak. Coś takiego, takie, no to nie wiem, ale może też być. No okej, lecimy dalej. Ona chyba raczej nie miała piegów. No tak, no dobra. No i teraz tak. Spróbujmy teraz tylko znaleźć do niej jakąś idealną kreację, jaką tylko damy radę. Mam nadzieję, że trochę tego będzie. Otóż Rumi, znam taką youtuberkę, która właśnie miała ten strój. I to była chyba Muffinka z Muffinart. No dobra, i lecimy już dalej. No okej. O, to by była idealna dla Miraculum, jeżeli wy jeszcze tego nie oglądaliście. No to nadróbcie, bo to jest mega fajny materiał. Jedna chwila. O, dobra. Okej. Okej, ale tak niezbyt wiem. Tutaj są takie bardziej właśnie dla kobiet w ciąży. No a szczególnie gdzieś taka. O, no, albo u, taka, taka.
No taka, taka, o gdzieś jeszcze taka była. No, o taka gdzieś. No więc to są właśnie takie dla kobiet w ciąży, ale tutaj nie wiem, czy znajdziemy jakąś taką właśnie dla Rumi. Bo ja nie patrzyłam wcześniej, tak szczerze. Tak w ogóle. I, mm. No i teraz tak przyznaję się, ja niezbyt dobrze w ogóle znam te postacie. O, syrenka. To nie, ale to nie jest dla syren, nie. I teraz właśnie nie robimy syren, może w innym odcinku, ale to naprawdę już może w innym odcinku. Sorry, że ja tak dużo gadam, a no ale... No nie no. Nie, nie znalazłam chyba raczej. Nie no. Sorki, ale bo my chyba... Sorry, nie obrażam was z Kpop Demon Hunters. No albo ja po prostu no, nie znalazłam żadnej takiej stylu do tego. A ja właśnie bym potrzebowała, więc no nie wiem, może, że może chyba, no nie wiem nawet, chyba jakąś zaraz może stworzę, no bo na pewno nie zostanie właśnie w takiej syrenie jak teraz. O. No ale bo ja nie wiem, już naprawdę nie wiem. Nie no, ona miała chyba taki jakby kombinezon, może gdzieś tutaj jeszcze raz będzie, spójrzmy sobie. Tak właściwie, no to ja to jeden raz tylko oglądałam. I bardzo to lubię, tak szczerze, i tak w ogóle. Tak w ogóle to ja to mega bardzo lubię, ale czy to w ogóle jest takie? No nie wiem. Nie ma. Przejdźmy może... Że, y, ona chyba jeszcze też miała. Nie wiem, jak zrobić y, na tym takie chrostki demona, jak ona miała. Może jedynie spróbuję na buzi jakieś piegi w tym. Nie no, tak to na, no, na pewno nie. Ja myślę, że ja bym chciała... Nie, tak też nie. Mm. No i teraz tak. Mamuś! Bo ja nie mam żadnego ubranka z Kpop Demon Hunters do ym, Rumi. Okej. No cóż, dobra, musimy improwizować, bo niestety nie mamy żadnego takich właśnie ubranek, więc no wiecie sami, co i jak tutaj się robi. O Boże, o Boziu. Nie. Nie wiem nawet sama, jak już to zrobić. O, no Boże. Wow, no pełno jest tych ubranek, ale ja naprawdę nie umiem wybrać. Spójrzcie, jest to, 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 to, jest to, jest to, jest to, jest to, jest to, jest też to, jest też to, jest to, jest to, jest to, jest to, jest to, jest to i jest też to. No ale właśnie nie wiem, które z tych wszystkich no, wybrać, bo w sumie to ona na pewno nie wyjdzie nigdzie, nie będzie złazić. Ej, wiem, może coś takiego. Kon. Ej, no dobra. No to tak, ona była wcześniej pół, pół łowcą, a pół demonem, więc ja nie umiem się określić, kim ona była. W sklepie, no niestety, ale ja nie mogę nic kupować. O, no i teraz o. O, o będzie, że ona będzie dorosła. No czekajcie chwilę. A no dobra, no to tak, ona była teraz nastolatką. No więc ja wszystkie te trzy dziewczyny też zrobię jako nastolatki. O, nastolatka. Już no to tak, no dobrze. No i teraz tak. Zacznijmy oczywiście, że od włosów, no bo no przecież no my musimy zacząć też od włosów właśnie, bo włosy są też najważniejsze prawie. No dobrze, ale ohoho, ile tutaj tych... A, teraz zrobimy może Mirę. Mira miała chyba takie gdzieś włosy, ale bo, bo ona miała chyba, nie wiem, gdzieś właśnie, o, no takie, ale te z tyłu były rozpuszczone, te z tyłu były rozpuszczone, a z przodu były takie nierozpuszczone. Coś w tym stylu, ale nie w tym stylu. No nie wiem. O, to. Ja myślę, że to lub to na miejscu... Nie, to na miejscu numer jeden. No i teraz tak. No myślę, że ona miała o właśnie gdzieś taki... Nie, nie aż taki, nie, tak... O, o. Myślę, że ona miała gdzieś o takie właśnie włosy. Takie przepiękne włosy są przecież. To nie lubię różowego, halo. To jest akurat czerwony, a to jest bardzo blady róż. Taki. No i teraz tak. No i my już o. No ja nie chcę mieć brody, czy oni oszaleli, o Boże. Oj. No i teraz tak, ona miała... Ej, nie, no ja mogłam Rumi przecież dać te oczy, ale nie, dobra, już nie. Hmm. Ona była taka... Bo ona miała taki właśnie... Ona miała gdzieś taki głos. Więc ona była no taka jakby... Na pewno nie Barbie. Chociaż różowe włosy. Nie, nie, to nie było z Barbie, ale no coś tam pamiętam. Myślę, że takie zwyczajne są chyba najlepsze. No już.
No to tak. No i teraz tak, teraz spróbujemy się dalej poszukać kreacji. Nie, ja nie pamiętam w ogóle. Ej, nie, no bo one chyba wszystkie miały taką samą kreację. No Boże. No więc... Nie, no bo ja tak właściwie, tak w ogóle, to ja tego w ogóle nie pamiętam jak miał, czekajcie. Sprawdzę. O, dobra, ona miała taką gdzieś kreację. Nie pamiętam nawet, na którym to znalazłam, więc ho, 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 no już trochę tego będzie. O, dobra, to było też tu. No tak, idealnie. O, o. O, i już trzecia nasza. No i to też właśnie będzie o nastolatka, no. Mhm. No i też tak włoski. Mm. Najpierw chyba nie. Nie. Wiem, że kolor najbardziej czarny, jaki tylko bym znalazła. Cóż, no. Mamuś! No i teraz tak. No cóż, no dobrze, ja myślę, że no coś takiego, ale nie coś takiego, no bo ono miało być właśnie na dole, a nie na górze. Takie? No, jak nic lepszego nie znajdę, no to to. No dobra. Ej, no albo kolor skóry nie taki. Mm. No to ona miała, nie no. No jak myślę, że ona miała gdzieś o takie. No bo wiecie co, ja to oglądałam tydzień temu. <laughs> No cóż, no dobrze, a Miraculum oglądałam wczoraj, no więc dzisiaj też. A więc, no to co? Lecimy. No dobra, dalej. Hmm. No i teraz tak, no i znowu to samo wdzianko musimy znaleźć. O, tutaj. No i teraz tak. O, no bo czekajcie, sami ocencie, jak mi wyszło, jak mi poszło. Hmm. Ja myślę, że mi wyszło akurat to idealnie. Która z Was najbardziej Wam się podoba? Napiszcie w, napiszcie w komentarzach. Rumi, Mira, czy też... Rumi, Mira, czy też Lila? Nie. Rumi, Mira, czy też Zoe? Napiszcie w komentarzach. Okej, Rumi, Mira i Zoe. Ja w ogóle nie pamiętam i napiszcie w ogóle w komentarzach, czy ja to dobrze powiedziałam, bo to jest Rumi, Mira i Zoe. Ta, o Zoe? Nie wiem, no, sama już tego nie wiem. No dobra, no i teraz tak, idziemy się już bawić. No i teraz tak, o, o, o. Teraz tak, Rumi, Mira i Zoe. No okej, no i teraz tak, one idą do domu spać.
Na szczęście mają winy, więc mogą gadać, jak będą się przemieszczać. Hmm. No i tak. No to tak jest. I oto nasze trzy superbohaterki już weszły do naszego domku. Ui! No i wszystkie trzy. O, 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 no. I oto tak właśnie. O, chcą sobie usiąść. Mam nadzieję, że tylko nie spadną. Nie no, właściwie chociaż no to one umią latać, no więc o, już się zrobi, robi o wieczór. Już mamy wieczór. O, trzeba iść spać. Która z nas się pierwsza kąpie? Ja! Ja! Nie, bo ja! A, szybko! Och, no to tak. O. Ja będę podawała... Ja będę się pierwsza kąpać, no to ja będę podawać ręczniki. O, no to ja płynę. Świetnie. No to zaczynamy. Ja się pierwsza kąpię. O. Czekajcie, bo jeszcze... O, trzymaj. Dzięki. No okej, teraz dziewczyny zamiana. No okej. No mamuś! O, no i teraz to mi dojdzie. Okej. Dasz Rumi? Pewnie, Zoe. Chodźmy. Ej, nie, czekajcie, nie zostawiajcie mnie. O, dobra, dzięki. Teraz ty, Zoe. Już! Tak, już, trzymaj. No dobra, no to trzymaj. Okej, dobrze, dzięki. Dobra, chodźmy już. Teraz jedna z nas musi pójść, no bo ja bym chciała siku. Ja też, i ja. No dobra, no to ja pójdę pierwsza, chodźmy. Nie, to znaczy ja sama idę. Chwilkę później. No dobra. Było teraz. Dobra, dziewczyny, już. Okej, teraz ja. Jakby co, no to ja najbardziej oczywiście, że lubię. Lubię Rumi, a najmniej, przepraszam, ale tego nie powiem.
Nie powiem, której najmniej lubię, ale powiedziałam wam, którą ja najmocniej lubię. Najbardziej ja lubię, lubię ją. Oczywiście, że to jest Mira. Ta właśnie, o ta. Cześć, to ja, Mira. Tak. Trzy minut. Chwilkę później. Już dobra dziewczyny. Aki, oki. Teraz ja. Chwilkę później. No okej. Ja też już jestem dziewczyny. Okej, teraz szybko musimy iść wszystkie kości spać. Jestem różowa, więc ja idę tam. O nie, nie. Tego to akurat nie. No dobra, powiem wam. Najmniej lubię, lubię Mirę, ale sorry. Tak jakoś wyszło. No cóż, no dobra, no i teraz tak. No, czekolada, o moja. No i no. Skoro my najbardziej, skoro my najbardziej, skoro Rumi to nasza część główna zespołu, no to niech ona śpi dzisiaj tutaj. No to już faktycznie masz rację. Dzięki dziewczyny. A wy wytrzymaj to. A wy wytrzymajcie pod podusi. Takiej samej. O no i proszę bardzo, to dla ciebie. No i dziękuję. Nie musiałaś, wiesz. Okej, no tam idziemy spać. Pa, dobranoc. Dobranoc. Okej, a jeżeli wam się podobał ten odcinek, no to zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w następnym. Pa!